Cześć, ja jestem Zombing i jesteśmy w sklepie Play. Tak. Głupi film chciałem nagrać, tak jak ostatnio był głupi film. Miesiąc chyba temu był film z kalkulatora i to był ostatni głupi film. Chciałbym zrobić serię taki głupie filmy u Zombinga. I to będzie film numer 2 z tego. I co chcę wam zrobić? Chcę wam pokazać, jak zarazić się rakiem. Więc klikacie tu i wpisujecie T I K T O K. I to jest taka aplikacja. Tu wam wyskakuje ta aplikacja. Klikacie zainstaluj i macie raka automatycznie. Proszę bardzo. Porada, jak zarazić się rakiem by Zombing. Nie ma za co.